Spotkanie Pelikana Grabów z Białym Orłem Koźmin Wielkopolski, które rozegrano w niedzielę dwudziestego października, niewątpliwie było najciekawszym spotkaniem jedenastej kolejki rozgrywek. Na dobrze przygotowanym boisku w Grabowie, w bardzo sprzyjających warunkach atmosferycznych, to goście byli zdecydowanym faworytem meczu. Jednak to Pelikan od początku sprawiał wrażenie drużyny lepszej. W szesnastej minucie Łukasz Miłek doskonałym strzałem po ziemi pokonał bramkarza z Koźmina, otwierając wynik spotkania. Gospodarze prowadzili grę, co zaowocowało strzeleniem drugiej bramki jeszcze przed przerwą. W dwudziestej dziewiątej minucie Damian Michalski popisał się znakomitym podaniem na kilkadziesiąt metrów, a Mateusz Maciaczyk posłał piłkę wprost do bramki między nogami bezradnie interweniującego bramkarza.
Podejrzewam, że słabiej gramy w tej chwili. Na pewno w tej chwili Grabów jest w pierwszej połowie drużyną lepszą i prowadzi zasłużenie.
Pelikan Grabów nie zwalniał tempa po przerwie i już w czterdziestej dziewiątej minucie na listę strzelców wpisał się ponownie grający z numerem siedemnastym Miłek. Drugi raz wygrywając pojedynek jeden na jeden z bramkarzem gości. Od tego momentu drużyna z Grabowa zmieniła taktykę, cofając się na własną połowę i szukając szans na grę z kontry. Gra taka ewidentnie sprzyjała drużynie Białego Orła. Już po czterech minutach Szymon Hajdasz wykorzystał błąd w kryciu obrony Pelikana i strzałem głową przywrócił nadzieję gości na wywiezienie z Grabowa choćby punktu. Goście atakowali, jednak obrona gospodarzy zdawała się być nie do pokonania. W dziewięćdziesiątej minucie zawodów trybuny stadionu w Grabowie wstrzymały oddech, gdy po indywidualnej akcji w polu karnym padł faulowany zawodnik gości, a sędzia główny Dawid Pieniężny bez wahania wskazał na wapno. Jedenastki na bramkę nie wykorzystał jednak Marcin Kaczmarek, a fantastyczną interwencją popisał się grający świetne spotkanie Andrzej Bryczko.
Dzisiejsze spotkanie ułożyło nam się od początku, można powiedzieć, ponieważ w piętnastej minucie nam się udało strzelić pierwszą bramkę, druga bramka też szybko padła. No i przeważyliśmy w tym meczu, cofnęliśmy się do tyłu, czekaliśmy na przeciwnika, na rywala, no i wykorzystaliśmy te dwie sytuacje. W drugiej połowie też fajnie weszliśmy w ten mecz, ponieważ udało nam się strzelić trzecią bramkę. Niestety później sobie zrobiliśmy przeszkodę, ponieważ trafili nam bramkę i było nerwowo, no ale dotrzymaliśmy ten wynik i cieszymy się z trzech punktów.
Grabowianie mieli podwójne powody do radości. Nie dość, że pokonali jednego z kandydatów do awansu, to jeszcze udało im się zrewanżować za ostatnią wysoką porażkę w Pucharze Polski, gdzie grali właśnie z Białym Orłem. dwudziestego szóstego października Pelikan na wyjeździe zagra z Zielonymi Koźminek.